Dzień dobry, moi mili. Teraz kolejna lekcja. Wcześniej mieliśmy podstawowy top rock, Indian Step. Zajmiemy się teraz podstawowym footworkiem. Footworki to są te wszystkie kroki na dole. I teraz tak, pozycja na początek. Pokażę Wam tak z boku. Kucamy. Kucamy i na palcach staramy się to wszystko robić. Kręgosłup w miarę prosto. Widzicie, pozycja jest bardzo ważna, żeby robić to w ten sposób, nie tak, na całych stopach. W ten sposób. I teraz tak. Opieramy się o prawą rękę. Trzymamy rękę przy biodrze. Widzicie, w ten sposób. I wysuwamy prawą nogę do przodu. Jeśli mamy tą pozycję, to próbujemy teraz robić coś takiego. Zginamy w prawo ciało i nóżka do boku, żeby zrobić coś takiego. To jest tak zwane CC, to jest podstawowy footwork. Pokażę Wam, jak on wygląda. I teraz powolutku. Patrzcie, pozycja, ręka przy biodrze, prawa noga do przodu. Wykonujemy skręt ciała w prawo i ta nóżka powinna nam się sama unieść. Delikatnie, nie próbujcie tak, ani tak, żeby zrobić taki delikatny ruch. Widzicie? Tak i ciach. Do boku. Pyk. Potem chowamy nóżkę, zmieniamy pozycję, ciężar ciała na lewą stronę i wysuwamy lewą nóżkę. I robimy ciach. Można sobie tutaj pomóc ręką. Widzicie skręt bioder w bok ciała i ta nóżka nam się delikatnie powinna unieść. Próbujemy powolutku. Prawa ręka. Raz, dwa. Zmiana, nóżka, tu, ręka, nóżka, ciach. Patrzcie, pokażę Wam, jak zmiany robić, switche tak zwane. Nogi, ręce, ciach. Nogi, ręce, pach. Powolutku. Raz, dwa. Raz, dwa. Pyk. Próbujemy. Cyk. Dziękuję za uwagę. Śmiało zachęcam do ćwiczeń w domu. W związku z zaistniałą sytuacją. Pozdrawiam.